Dzień doberek, dzień doberek. Dzisiaj taki szybki przepisik na pyszne śniadanko lub kolację. Tutaj y, pokażę Wam, jak zrobić takie przepyszne bułeczki do piekarnika. Trzeba kupić bułeczki do piekarnika, czyli nie już upieczone, tylko żeby były do pieczenia. Co potrzebujemy, bo ja już się zabieram za robotę. Właśnie te bułeczki, ja je mam cztery, więc zrobię cztery. Cztery jajeczka. Tutaj plasterki takiego pokrojonego już boczku. Ser potarty mam troszeczkę. Pół takiej średniej cebuli sobie wzięłam na te cztery bułeczki. Ogóreczki to później na sam koniec. Można użyć keczupu bądź masełka, to też zaraz powiem. No i przyprawy sól, pieprz i oregano ja dam. I tutaj <clears throat> bierzemy, odcinam tą górę naszą, tej naszej bułeczki w ten sposób. Ten kapturek jej wycinamy, odkładamy na bok. Biorę sobie teraz nożyk i wyżłobię tutaj w tej bułeczce cały ten miąższ. O, najpierw sobie pomogę nożem, żeby wyciąć taki fajny kwadrat bądź prostokąt, w zależności jaką tam bułkę macie, bądź kółko. I teraz wyciągam palcami, tutaj na bok będę odkładać miąższ, który nam w tej bułeczce nie będzie już potrzebny. To jest takie sycące śniadanko bądź kolacja. Bardzo pyszne. By to <clears throat> zainspirował mój mąż. Takie śniadanko robił to zawsze gościom i bardzo smakowało, więc dlatego dzisiaj dzielę się tym przepisem z Wami, bo stwierdziliśmy, że jeżeli to wszystko smakuje naszym gościom, to dlaczego tego nie pokazać. I teraz tak, ja sobie tutaj na spód, możecie użyć na spód masła, a ja dam troszeczkę keczupu na sam spodzik. Tak. I tutaj sobie rozsmaruję ten keczup. Oczywiście nie za dużo, wystarczy troszeczkę. Tutaj sobie rozsmaruję ten keczup po tej naszej bułeczce. Na spodzik układamy plasterki boczku. W tym sensie, tak. Wykładamy, tak żeby te boczki nam wisiały.
Jeden plasterek i drugi plasterek. O, w ten sposób. Tak, widzicie? Teraz jedziemy z cebulką. Kładziemy też na ten spód cebulkę i bierzemy nasze jajeczko. Rozbijamy i wbijamy do naszej bułki delikatnie, żeby nam się nie rozwaliło. O, w ten sposób. I teraz ja sobie wezmę, tu mi się skorupka chyba wbiła, a nie. I teraz biorę to żółtko lekko rozbijam, tak żeby nam się rozlało po tej bułeczce. I całość przykrywamy lekko serkiem. Tak. I oczywiście dość obficie pieprzymy. Dość obficie. Znaczy się jak to lubi, prawda? Różnych przypraw możecie użyć. Tak samo różnych składników. Możecie dać paprykę, może, możecie dać sobie pieczarki do środka, do tej bułeczki. Co tam uważacie za stosowne, sobie dajecie. No i sól oczywiście. Sól dajemy też dość sporo. I taka bułeczka przychodzi na mój tutaj wyłożony już papierem ruszt. Nie wiem, czy to będzie teraz widać, bo tutaj się przesuwam. O, tak, pokażę Wam. I dam to do piekarnika, góra-dół, rozgrzany do dwustu stopni, na około, mówię, na około dwudziestu pięciu minut. Także góra-dół dwieście stopni, dwadzieścia pięć minut. Ja sobie przygotuję resztę bułeczek i potem pokażę Wam, jak wyglądają po upieczeniu. No i jestem z powrotem. Tak wyglądają te bułeczki. Oczywiście zostały mi już tylko dwie. Jedna do zdjęcia, druga do skonsumowania z Wami. Teraz jedną z tych bułeczek przekroimy, żeby zobaczyć, jak ładnie wygląda ona w środku. Chrupiące. Słyszycie, jak ładnie chrupią. Tak wygląda nasza bułeczka w środku. To jajeczko się fajnie ścięło, jeszcze jest gorące. Także tak, boczuś tutaj się troszkę nam przypiekł. Tak wygląda ta nasza bułeczka w środku. Ja tutaj jak zwykle z Wami skosztuję.
Pożywne śniadanko. Tutaj możemy jeszcze do tego naszego śniadanka na górę sobie położyć konserwowego ogóreczka z tym jajeczkiem. Będzie jak najbardziej pasowało, smakowało. Bułeczki polecam na śniadanko, na kolację. Jak nam się robią w piekarniku, można w tym czasie przygotować pyszną kawkę bądź herbatkę. No i tyle. Jeżeli Wam się przepis podobał, dajcie łapkę w górę, komentujcie. No i do następnego filmiku. Teraz te filmiki są nieregularnie i bardzo rzadko. No ale niestety pracuję na cały etat i mamy w domku małego osobnika, pieseczka, który naprawdę pochłania dużo czasu. Także tak to wygląda. No ale życzę Wam wszystkiego dobrego, zostańcie zdrowi i do następnego razu. Pa, pa!